Po udanym debiucie trzydzieści dwa i po sukcesie sprzedażowym modelu czterdzieści dwa B M W jakby idzie za ciosem. Yy, projektują kolejne motocykle i w latach dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć wypuszczają trzy modele. Czy jest tu prezentowany przed nami pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa i górnozaworowe pięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt trzy. Biorąc pod uwagę tego pięćdziesiąt dwa w porównaniu z czterdzieści dwa, jakie są różnice? B M W nie robi rewolucji, robi tylko modernizację, poprawia wszystkie elementy, żeby były lepsze, żeby były lepsze osiągi, żeby lepiej pracował silnik i wszystkie inne podzespoły. Jakie tu są w tym modelu widoczne zmiany? No na pewno przeprojektowano całkowicie skrzynię biegów. Zastosowano już ten kopniak boczny, zrezygnowano tego kopniaka wzdłuż. Zastosowano tutaj głębokie błotniki. Akurat ten model ma podwójny zbiornik. Były takie egzemplarze. Trzeba wspomnieć o jednej rzeczy, że B M W robiło wszystkie motocykle w standardzie, czyli wszystkie dodatkowe rzeczy, dodatkowe akcesoria trzeba było po prostu zamówić i dopłacić. Czyli wszystkie światła, wszystkie sygnały, tak jak tutaj jest ten podwójny zbiornik, to było jakie dodatkowe wyposażenie, za które trzeba było zapłacić. Zastosowano tu również większą piastę hamulcową, ponieważ te silniki już były mocniejsze. Na przestrzeni tych dwóch lat produkcyjnych wyprodukowano, y, cztery tysiące trzysta sztuk R pięćdziesiąt dwa o mocy dwunastu koni i tysiąc pięćset sztuk R pięćdziesiąt siedem o mocy osiemnastu koni. Równocześnie z produkcją R pięćdziesiąt dwa w latach dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć produkowano również model R sześćdziesiąt dwa. Różnica między tymi modelami była w silniku. R sześćdziesiąt dwa postanowiono zwiększyć pojemność do siedemset pięćdziesiąt centymetrów. Poza tym resztę rozwiązań było bardzo podobnych. Powiększenie tej objętości spowodowało, że motocykl już posiadał osiemnaście koni mechanicznych, czyli to już różnica między R pięćdziesiąt dwa a sześćdziesiąt dwa to już była sześć koni, to już było na tamte czasy bardzo dużo. Wyprodukowano cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sztuk R sześćdziesiąt dwa. Równocześnie w tym samym czasie produkowano R sześćdziesiąt trzy górnozaworowy, też o pojemności siedemset pięćdziesiąt centymetrów. Tego wyprodukowano tylko siedemset dziewięćdziesiąt sztuk. I tutaj już znacznie wzrosła moc do dwudziestu czterech koni mechanicznych. I zaczął się eksport motocykli do różnych krajów. Ta sprzedaż została znacznie powiększona.